Cześć, jestem Rafał i jestem szefem technologii w DMSales. Chciałem Was zaprosić na prezentację wdrożenia pierwszej wersji integracji z OpenAI w naszej aplikacji. Pokażemy Wam, w jaki sposób możecie generować maile przy wykorzystaniu sztucznej inteligencji bezpośrednio w aplikacji DMSales. Zapraszam. Technologia OpenAI i jej implementacja ChatGPT robią furorę wśród entuzjastów nowych technologii na całym świecie. Zaawansowane możliwości generowania treści w języku naturalnym są imponujące. Pokażę Wam, jak możecie wykorzystać te możliwości w aplikacji DMSales. Nasza aplikacja została wyposażona w moduł generowania treści z wykorzystaniem sztucznej inteligencji. Aby wykorzystać jego możliwości, musimy utworzyć nową treść w module sekwencji. Nie musimy wypełniać ani tematu, ani treści, ponieważ zrobi to za nas sztuczna inteligencja. Klikamy przycisk Wygeneruj treść. W okienku możemy wpisać dowolną tematykę naszego maila. Pamiętajcie, że im więcej informacji podacie sztucznej inteligencji, tym bardziej zadowalający będzie efekt. Także mogę wpisać tutaj coś, przykładowo napisz wiadomość na temat sprzedaży oprogramowania typu SaaS dla firm ubezpieczeniowych. Przedstaw mnie jako Rafał Nowak, szef technologii DMSales. Klikamy przycisk Generuj i czekamy. Sztuczna technologia potrzebuje od 30 sekund do czasami 90 sekund, w zależności od obciążenia serwisów OpenAI, żeby wygenerować nam taką wiadomość. Jak widać, temat maila: oprogramowanie SaaS dla firm ubezpieczeniowych, prezentacja od Rafała Nowaka. Mamy tutaj pełną treść maila, gdzie od razu widzimy wstęp, przedstawiam się, pewne rzeczy oczywiście muszę uzupełnić. Mógłbym podpowiedzieć oczywiście sztucznej inteligencji więcej informacji na temat mojej firmy i mojego produktu, żeby ten mail był jeszcze lepszy. Wygenerowanie takiej wiadomości kosztowało nam 0,2 punkta w aplikacji DMSales. Po użyciu przycisku Wstaw treść, moja treść jest uzupełniona. Wystarczy teraz tylko, że dostosuję szczegóły i kliknę przycisk Dodaj.
Jeśli powrócę znowu do edycji i kliknę przycisk Wygeneruj treść, zobaczymy również całą historię wygenerowanych zapytań. Tak więc jednocześnie tworząc tutaj, korzystając z technologii OpenAI, tworzycie tutaj pewien słownik, pewny katalog treści do wykorzystania przez cały wasz zespół. Dzięki temu możecie dystrybuować najlepsze praktyki w całym swoim zespole i nie każdy musi zaczynać od nowa, nie trzeba za każdym razem wykorzystywać sztucznej inteligencji. Można wykorzystać tego maila ponownie, wstawić go jako nową treść i zmodyfikować pod nasze potrzeby. Dzięki temu zamiast pisać taką wiadomość, mogę tylko wyedytować poszczególne fragmenty, a resztę zrobiła za mnie sztuczna inteligencja. Taką treść mogę oczywiście użyć w sekwencji, aby wysłać do wszystkich moich kontaktów, które pojawiają się w projekcie, ofertę na moje oprogramowanie. Mam nadzieję, że przyda Wam się ta integracja i wypatrujcie kolejnych miejsc, w których OpenAI pojawi się w platformie DMSales w tym kwartale.